Siemanko, z tej strony Puszek, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Na tym kanale kupimy sobie karnet zadymiarski sezonu drugiego. Odbierzemy Surge'a, wymaksujemy, znaczy wymaksujemy, no damy mu pewnie na moc siódmą czy coś. Zrobimy też opening, kupimy skina albo nawet i może kupimy megaboxa za przeceny. No i ten. Jestem teraz z moją siostrą i wpadajcie do niej na kanał. Kanał, nie będziecie mieli linku w opisie, ale no. Jej kanał to się nazywa ProRaperka9, zapraszam do jej kanału. A teraz zakupujemy karnet zadymiarski. Oczywiście ten tańszy. I mamy karnet zadymiarski. Wow. Dobrze, odbieramy sobie Surge'a. Mamy drugą chromatyczną postać. I teraz dajemy do niego punkty mocy, wszystkie, które mam. 50 punktów mocy do Surge'a.
Jestem.
Jest moja siostra przyszła właśnie.
Dropłeś coś?
Nie, na razie daję punkty mocy do Surge'a.
Bo dawaj. Tu se Surge'a mam.
Moja siostra też już ma Surge'a.
No ja nagrałam też odcinek. Ogółem, zaraz będę wrzucać. Pewnie. Dawaj.
Gdzieś tu są jakieś punkty?
Puszek, dawaj.
Jeszcze?
Są.
I tutaj. Dobra.
A później robisz resztę.
Tak. Później zrobimy opening.
Już nie będzie. A nie, są. I chyba to już ostatni. A ty masz jeszcze poziom karnetu. Jaki ty masz?
A gdzie tu są jeszcze punkty? Tu są jeszcze punkty.
46 masz?
Tak.
Ja też mam. Jak ty mnie dogoniłeś?
Nie, nie mam, ja nie mam 46. To już wszystkie punkty? Tak, to są wszystkie, więc lecimy po kolei. Oraz odbieramy skina Super Ranger Brock.
A może? Jeszcze?
Mamy Super Rangera. Otwieramy teraz pierwszą mega skrzynkę, którą wylatuje nam piątka. Oraz podwajacz. 100 monet. Duża skrzynka. Oraz znowu są 50 punktów mocy z dużej skrzynki, siostra. Zobacz.
Okej. O, fajnie.
Podwajacz. 100 monet. Kolejna duża skrzynka. Kolejna duża skrzynka.
Monety. Mega skrzynka. Mamy piątkę, niestety. 100 punktów do Tary było. 100 monet. Duża skrzynka. Kolejna duża skrzynka. Moja siostra już wrzuca odcinek.
No, mam 2% dopiero.
200 monet. Pierwsza odznaka do Surge'a.
O dobra, ja już mam te odznaki.
Kolejny big box.
O Jezu, teraz do Brawla nie wejdę.
Kolejna odznaka.
O dobra, wchodzę do Brawla, bo wrzucałem film.
Kolejna odznaka, mega box, który mamy piątkę niestety.
Tylko tak szybko.
Duża skrzynka.
Dobra, wrzuca mi się filmik. Za niedługo będzie filmik, a więc wiecie.
Odznaka.
Podajcie.
Kolejna odznaka. 200 monet. Kolejna odznaka. To już jest epicka odznaka. Duża skrzynka, która się nam ładuje.